Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak podarować Robuxy znajomym w Roblox bez grupy. Najpierw przyjaciel, który ma dostać Robuxy, musi coś zrobić. Klikamy Create, Creations, a potem klikasz tu na swoje miejsce. Jeśli go nie masz, możesz je tu stworzyć. Potem klikamy tu Monetization, żeby się rozwinęło. Następnie klikamy na Passes. Potem kliknij tu Create Pass, jeśli go nie masz. Wpisz jakąś nazwę, na przykład Donation i jakiś opis. Następnie klikamy Create Pass, klikamy Sales, potem Item for Sale i wpisujesz cenę, na przykład sto Robuxów. Ważne, że dostaniesz tylko siedemdziesiąt procent, czyli w tym przypadku siedemdziesiąt. Klikamy Save Changes, wracamy i klikamy trzy kropki, potem Copy U R L, wklejamy to tu i musisz dostać ten U R L. Zamiast inventory, jak u mnie, zobaczysz buy, bo mam ten przedmiot. Może to potrwać kilka dni, ale tak to działa bez grupy. I tak łatwo możesz podarować Robuxy. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka.